E, witam bardzo serdecznie, Katarzyna Długosz, e, witam na kanale proamdancer. Jeśli tu wróciłeś lub jesteś pierwszy raz, e, ja uczę się tańca w systemie Pro-Am, to znaczy jestem amatorką, mam profesjonalnego partnera, uczę się prawie od pięciu lat e, i na moim kanale dzielę się z Wami informacjami i swoimi doświadczeniami na temat tańca. E, no i rozmawiamy tu sobie o tańcu. E, jeśli tu wróciłeś, to się cieszę. Bardzo proszę, zasubskrybuj mój kanał, bo to pomaga, tam jest taki dzwoneczek, będziesz dostawać powiadomienia, jak coś nagram. Także zaczynamy. Dzisiaj bardzo ważny temat, naprawdę bardzo ważny, który trochę przewrócił mój świat taneczny. W sensie, może nie tyle świat taneczny, co mój świat um, ucznia, ucznia tanecznego, o tak bym powiedziała. I to, słuchajcie, jest, teraz Wam sprzedam taki patent, żeby Wam się lepiej uczyło wszystkim, czy jesteście pro, czy am. Ogólnie ten odcinek jest dedykowany w zasadzie do każdego człowieka, który się czegoś uczy, a w zasadzie do każdego człowieka. Ale to zabrzmiało. Nie, to po prostu odkryję teraz Amerykę. To jest, to jest, powiem wam, że to jest tak wiedza ważna i, i tak oczywista, jak to, że Ziemia jest okrągła, jednak kiedyś ludzie uważali, że jest inaczej. Otóż, dobra, tak, wiem, że tak mówię, mówię i niech wreszcie powie, o co jej chodzi. Otóż powiem. Posłuchajcie mnie, kochani. Pamiętajcie sobie, że wszystko, wszystko, co robicie, każdy nasz ruch, każde nasze działanie zaczyna się od myśli. Takim komputerem pokładowym i najważniejszą po prostu w tańcu również, yy, najważniejszym, powiedziałabym, elementem, organem jest mózg. Bo yy, bez odpowiedniego zadecydowania i pomyślenia o tym, że chcemy wykonać jakikolwiek ruch, ten ruch nie zajdzie. Jeżeli ośrodkowy układ nerwowy i ośrodek decyzyjny, jakim jest nasz mózg, nie wyda polecenia, nie wiem, <laughs> rusz ręką, to nie ma ruchu ręką. I teraz musicie wiedzieć, że nasz mózg ym, składa się z takiej, tak jakby z dwóch podstawowych y, części, z takiej części bardziej świadomej i części nieświadomej. Takiej, która nie tyle nieświadomej, tylko która odpowiada za nieco inne procesy. Natomiast jest taka trochę mniej przez nas kontrolowana, tak? Bo jest pewien, jest pewien, um, pewna część myśli, które my, na które mamy bardzo duży wpływ, a jest też taka, na które mamy trochę mniejszy. Ale idąc do clou, chodzi o to, że ten mózg y, nas bardzo słucha. Naprawdę słucha. On słucha tego, co my do siebie mówimy. Słucha tego, co mówią do nas inni. I te słowa, które wypowiadają do nas inni i które my wypowiadamy do innych, są bardzo, bardzo ważne. Bo ten mózg nie zawsze słyszy, że coś jest powiedziane ironicznie, on nie zawsze słyszy, że to jednak chcieliśmy odwrotnie. Generalnie, jeżeli coś często sobie powtarzamy, to on na zasadzie zapamiętywania pewnych połączeń neuronowych i tworzenia takich ścieżek po prostu pamięta to, co do siebie mówimy często i pamięta, jak mówimy. I y, niestety lub stety on tak kieruje naszym ciałem, jak my mówimy. Bo jak my tak mówimy, to on tak myśli. Ja zaraz wyjaśnię Wam, o co chodzi. Ym, taki najprostszy przykład ym, to jest takie etykietowanie dzieci. Jeżeli na przykład jakaś mama mówi, że jej dziecko, i ono to słyszy, mówi, on ma kłopoty z nauką, bo się nie koncentruje i generalnie to jest takie mało inteligentne dziecko. To niestety dla tego dziecka przekazywana w ten sposób etykieta i powtarzana wielokrotnie przez rodzica zapada w jego głowie i wierzcie mi, że jego mózg zadziała dokładnie tak, jak zawyrokowała jego mama. Bo z czasem sobie zacznie również to powtarzać. Z czasem stanie się to wymówką dla złych ocen, czy dla jakichś tam no, braków osiągnięć, a potem to się już będzie nakręcało, będzie się to potwierdzało, więc ogólnie um, takie dziecko w to uwierzy. I bardzo słuchajcie ostrożnie z etykietami i ostrożnie z tym, co do siebie mówicie, a wręcz powiedziałabym, narzućcie sobie pewien rodzaj kontroli tego, co wpuszczacie do swojej głowy. I teraz wróćmy na nasze podwórko taneczne. Jeżeli będziesz myśleć o sobie, kurde, nie chciałabym negatami, ale chyba tutaj ten jeden razik muszę. Jeżeli będziesz myśleć o sobie, tańczę źle, brzydko wyglądam, jak pokraka, ustawiam się nie tak, um, niefajnie to wygląda, krzywo się ustawiam, moje ciało się źle porusza, to uwierz mi, że ta etykietka zadziała i twój mózg nie pomyśli sobie, aha, to ona tak myślała, ale to się jej chyba nie podoba, to znaczy się, że trzeba by zrobić odwrotnie, to ja ją zaskoczę i tak y, po prostu zrobię, że, mm, że tak zrobię, żeby ona nagle dobrze tańczyła, czy dobrze się ruszała, to zrobię jej odwrotnie. No nie. On zrobi, wykona dokładnie te same polecenia. Otóż ustawiaj się krzywo, chwiej się, wyglądaj brzydko, miej wygląd durny i mizerny, dokładnie to, co mu powiesz. I e, bardzo ważne jest wobec tego, żeby mówić o sobie, o swoim ruchu, o swoim ciele w taki sposób, w jaki efekt chcemy osiągnąć. Wobec czego, jeżeli przekazujemy sobie nawzajemnie informacje, ty sama sobie lub twój nauczyciel tobie, lub ty ucząc kogokolwiek, czy swoje dziecko, przekazuj pozytywne komunikaty i to pożądanego efektu. Czyli na przykład rozluźnij się, poruszaj się miękko, przybierz piękną pozycję, Mają się pojawić w tych komunikatach takie słowa, które dadzą pożądany obraz. Bo w ten sposób mózg, dokładnie tak jak mu kazano i tak jak ścieżka mu tam się przerabia, będzie działał. E, powiem Wam, że ja zwracam na to ogromną uwagę. E, jakby e, był taki moment, że e, był taki moment, że jak zaczęłam się uczyć tańca, to jeden z moich partnerów, który mnie tego tańca uczył, miał zwyczaj mówić do mnie, że poruszam się jak klocek. To nie było fajne, to miało być pewnie zabawne, pewnie jakieś, ale generalnie im więcej tak mówił, no niby żartem, że, że nie stój jak klocek, czy nie wiem, zrotuj się, to różne rzeczy, to moja głowa miała tylko jedno słowo klocek i ja myślałam, jak tylko zaczynałam tańczyć, to po prostu stawałam się takim klockiem, naprawdę, wierzcie mi. Chociaż ja tego nie chciałam, ale nie miałam powiedzieć w mojej głowie, nie, to nie jesteś takim klockiem, bo to tak sobie mówi, tak? Ty masz nie być klockiem, ale cały czas masz nie być klockiem. Mózg nie słyszy nie. Więc zamiast, jak ja mówiłam, masz nie być klockiem, to on tylko słyszał klockiem, klockiem, no więc byłam klockiem. I w pewnym momencie um, nasz um, taki, no mój mentor, o którym Wam tu często opowiadam, Hubert, um, powiedział do mojego nauczyciela i do mojego partnera, słuchaj, ty używaj takich słów, jaki chcesz dostać efekt. Bo jeżeli ty y, chcesz tańczyć z klockiem, no to spoko, mów tak, będziesz tańczył z klockiem. Ale jeżeli ty chcesz tańczyć z kimś, kto nie jest klockiem, to powiedz, z kim chcesz tańczyć. Nazwij um, układ ciała, stan rozluźnienia w taki sposób, jaki ma być efektem. I wiecie, ja pomyślałam sobie wtedy, bo mój partner się do tego zastosował tak, pach, naprawdę od razu, natychmiast. Ja pomyślałam sobie wtedy, nie, to, to po prostu ja wiem, że on mu tak powiedział, a podświadomie na pewno będę myślała sobie, że on dalej myśli z tym klockiem i nie, nie łyknę tego, jakby to nic nie da. Przysięgam, że tak pomyślałam. I powiem Wam, że nie mogłam się bardziej pomylić, bo to <laughs> dało i to w zasadzie natychmiast od razu. Natychmiast od razu ja jakby zapomniałam w ogóle o tamtym obrazie i jakby to słowo zniknęło z naszego, z naszego słownika. Nomen omen znikają w ogóle w, w moim obecnym rozwoju tanecznym. Mój partner zawsze mówi do mnie, jak mam się ustawić. Nie mówi mi, co jest źle zrobione, tylko jak mogę zrobić coś lepiej i opowiada mi o efekcie, który chcę osiągnąć na, no, na moim ciele, na tym, co ja tam zrobię z sobą.
I wierzcie mi, to jest bardzo, bardzo ważne. I teraz Wy w swoim rozwoju tanecznym, jak będziecie do siebie mówić nawzajem, do swojego partnera, wasz partner do Was, czy Wy do siebie, po prostu Wy. Wy jako osoba, swój wewnętrzny dialog, bo pewnie takie macie. Ja po prostu, no dobra, gadam ze sobą, naprawdę. <laughs> To po prostu bogaty świat przeżyć wewnętrznych. Ale staram się mówić do siebie ładnie. No staram się myśleć, kiedy myślę, jakby ten dialog się toczy, to myślę, dobrze, przesuń rączkę w tą stronę, yy, nie wiem, przesuń plecki w tamtą stronę. Myślę o swoim ciele, o swoim ruchu z dużą mm, sympatią, akceptacją do tego ciała. I wierzcie mi, to niesamowicie pomaga. Yy, powiem taką historię, że ja jestem naprawdę bardzo wyczulona na takie etykietowanie i mówienie do kogoś, yy, no szczególnie też do dzieci. Bardzo, bardzo mi się nie podoba, jak słyszę czasami, jak się dorośli odzywają do dzieci, mówiąc im o tym, że nic w życiu nie osiągną, <laughs> będą nikim, czy jakieś takie, jak gdzieś dochodzą do mnie takie urywki słów, yy, że, że ktoś się czegoś nie może nauczyć. Ty się tego, ty to się tego nigdy nie nauczysz. No kurde, no nie wolno tak do nikogo mówić. Naprawdę nie wolno. Nie wolno tak mówić do siebie, a co dopiero do drugiej osoby. Także wierzcie mi, że to jest niedobre. Wracam do tej historii. Jestem bardzo wyczulona na, na, na tym tle, jak mówimy do swojego ciała i do siebie i czy mamy taką akceptację. Oczywiście, wiecie, ja, żeby była jasność tylko, ja, ja nie jestem sfiziowana czy ślepa. Ja dostrzegam, jakie rzeczy ewentualnie można w swoim wyglądzie poprawić. Przecież tańczę, staram się, staram się zachować właściwą sylwetkę i pracuję nad swoim wyglądem. Natomiast y, mam do, dosyć duży stopień takiego przeczulenia, jak ktoś się odzywa. No i ostatnio w ramach swojego rozwoju tanecznego uznałam, że czas wybrać się na jogę. Słyszałam o jodze bardzo dużo dobrego. Ja jestem naprawdę bardzo mało rozciągnięta i ja już to odczuwam. Teraz przy, kiedy poszerzam zakres ruchu, czy to w standardzie, czy w łacinie, ja czuję, że mi troszeczkę brakuje, <laughs> troszeczkę, tak czuję, że troszeczkę mi brakuje. No i pomyślałam sobie, ta joga, tak? Ta joga będzie super, yy, naprawdę świetna. No i yy, tak zaczęłam się rozglądać i moja siostra mówi do mnie, a to przyjdź do nas yy, na jogę, tam ktoś, jakaś znajoma organizuje, przychodzi do nich pani, coś tam, coś tam. I ja się wybrałam na tę jogę. I przyszła pani yy, joginka i powiem Wam, że pani zaczęła tak bardzo, ja sobie wyobrażałam w ogóle jogę, bo mamy zawsze jakieś wyobrażenie, no nie? To jest też straszne, że mam wyobrażenie, ale ja sobie wyobrażałam jogę jako coś takiego niesamowicie przyjemnego, takiego uduchowionego i że joga to jest takie, takie pogodzenie z ciałem, takie uwielbienie tego ciała, nic robienie na siłę i tak dalej. No i przyszła pani, która zaczęła właśnie dosyć w taki deseń mówić o tych ćwiczeniach, o oddychaniu, o rozluźnieniu się. I generalnie, wiecie, wszystko szło fajnie i nagle ta pani mówi, a teraz wypnijcie dupę.
Przepraszam za to słowo, ale wiecie co, jak ja to usłyszałam, ona tam chciała skorygować jakąś, skorygować jakąś naszą postawę, to jest nieważne. Ale ja już na tej jodze, do końca tej jogi myślałam, że mam, no wiecie, to jest straszne. W sensie, <laughs> no ja wiem, że każdy ma, ale to nie jest ładne słowo, to jest pejoratywne słowo i to jest słowo, które tak bardzo mi nie przystawało do obrazu jogi, takiego obrazu akceptacji tego, co ma być zrobione, że ja pomyślałam sobie, kurde, to ja chodzę na lekcję tańca, mam plecki, rączki w ogóle, a tu idę na jogę i ktoś mówi, że mam dupę, no nie, to mi się nie spodobało. I e, nie wiem, czy tam jeszcze wrócę, no na jogę na pewno, nie wiem, czy do tej pani, bo poza tym, powiedzmy, e, no tą drobną etykietką e, gdzieś tam mm, to jej nie pykło, ale nie pykło. I takiego typu, wiecie, przejawy tego, jak ważny jest ten język, ym, są bardzo ważne. I bo, i bo, i bo, i bo dlatego, że nasza głowa nie, nie odróżnia tego, czy to jest fikcja. Nie, nasz mózg nie podchodzi do tego w sposób taki, że właśnie rozkmini sobie, że może było odwrotnie, że nie o to komuś chodziło, że nas nie chciał razić, tylko po prostu on nadaje teraz, no masz dupę, dupę, wypinaj się, bo tam jest dupa. Także wiecie, to e, nie tędy droga. Dlatego y, myślcie o sobie, o swoim ciele, o częściach swojego ciała y, z czułością i z dobrocią. Y, nie nadawaj, y, nazywajcie je <laughs> ładnie, nie nadawajcie sobie ani nikomu takich etykiet, które mogłyby negatywnie wpłynąć na te osoby. Jeszcze wam powiem jeden przykład, y, też y, no, w ogóle z życia wzięte. Y, otóż mm, moja mamusia, kochana, moja mama, to taka zawsze kobitka stąpająca mocno po ziemi, bardzo szybko miała dzieci, mnie i moją siostrę i bardzo młodo zaczęła pracować i generalnie ja pamiętam, że w naszym domu nigdy nie było malowideł ani żadnych kosmetyków oprócz kremu Nivea, <laughs> który do tej pory używam. Ale ja nie o tym. I moja mama, jak już no, była w zasadzie dojrzałą kobietą, zresztą podziwiam ją niesamowicie, bo wiecie, taka historia, że moja mama była po szkole zawodowej i zaczęła liceum wtedy, kiedy ja. Ja byłam w pierwszej klasie, mama była w pierwszej klasie i razem robiłyśmy zadania. To było niesamowite, ja jej trochę pomagałam. Jestem z niej bardzo dumna, zrobiła to, cieszę się. I ona wtedy zaczęła trochę takie swoje inne życie. Jako taka babeczka, no wtedy mi się wydawało, że ona jest taka dorosła, ale ona była bardzo młoda, dużo młodsza niż ja teraz.
No tak czy owak zrobiła to i jej życie zaczęło się zmieniać, no zaczęła się uczyć i tak dalej, trochę świata. I zaczęła się też malować, kupować różnego typu gdzieś tam malowidła yy, i, i gdzieś po to sięgać. I miała zwyczaj mówić, uwaga, a to ona sobie szybko coś napapra na buzi. I powiem Wam, że po dziś dzień papra. Nie mogę jej tego oduczyć. Mama się nie maluje, bo mama papra coś. Chociaż ja już tam robiłam jej różnego rodzaju szkolenia i jest coraz lepiej, ale ona przez używanie tego strasznego słownictwa, no mnie trochę śmieszy, bo ja już, no, przyznaję, że trochę się poddałam, ale ona paprała i jak ja, powiem Wam, zaczęłam, ja się bardzo długo w ogóle nie malowałam, naprawdę w ogóle. I jak ja zaczęłam gdzieś w tym świecie um, kosmetycznym, powiedzmy, się obracać i no bo teraz jestem, mam zawód wizażysta między innymi, także gdzieś tam e, trochę tego liznęłam, e, to ja bardzo długo myślałam, że jak ktoś bierze kosmetyki, to się papra, nie? I słuchajcie, to jest niesamowicie ważne. Dlatego e, starajcie się, starajcie się programować swoje głowy i swoje mózgi yy, na dobrą nomenklaturę, na dobre nazewnictwo tego, co chcecie osiągnąć. Nazywajcie rzeczy tak, jak chciałybyście, by skutek był. Yy, pozytywnie. Tak odzywajcie się do swoich trenerów, tak odzywajcie się do swoich dzieci. Jakby yy, świetnym językiem jest mówienie, słuchaj, lepiej, yy, no przecież uczymy się czegoś, tak? Na przykład robimy jakiś ruch i on jeszcze nie jest tak dobry jak pożądany efekt, więc pytajcie, jak mogę zrobić to lepiej? Nie pytaj, co tam było źle, to nie jest ważne, co było źle, bo nie chcesz utrwalać w głowie tego, co było źle. Chcesz utrwalać w głowie to, jak to może wyglądać lepiej. Więc proszę, aby Twój nauczyciel lub Ty opowiedział Ci, dojdźcie do takiego, do takiego poziomu komunikacji, żeby powiedział Ci, jak to zrobić lepiej. Ostatnio udostępniłam taki post, który gdzieś tam też z internetu wygrzebany od, no nieważne. On nie powtórzę może tak w całości, ale żadne dziecko, tam było napisane tak, żadne dziecko nie przychodzi do szkoły, żeby dowiedzieć się, w czym jest kiepskie, w czym jest słabe. Tak samo jest z lekcją tańca. Tak samo jest z każdym aspektem życia. Słuchajcie, my nie bierzemy się za rzeczy po to, żeby ktoś nam mówił, co my źle robimy. My bierzemy się za rzeczy po to, jeżeli to jest proces nauki, żeby ktoś nam powiedział, jak to robić lepiej. I przecież wiadomo, po to mamy nauczyciela, po to jest nasz pro, abyśmy my wzrastały, wzrastali przy nim i razem yy, po jego wskazówkach, ale takich dobrych wskazówkach na zasadzie słuchaj, może być lepiej, jeśli zrobisz tak i tak i tak, bo obraz będzie ładniejszy, bo chciałbym, żeby obraz, który uczynisz, czy który dostaniemy, był taki, żebyś miała odczucie takie i takie.
Bo powtarzajcie sobie i utrwalajcie w swojej głowie tylko i wyłącznie pozytywne, pożądane obrazy, a zobaczycie, że to zdziała cuda. Nasz mózg y, to jest tak niesamowita maszyna, która y, ma takie możliwości posterowania naszym ciałem i y, zaprogramowaniem go na, na coś dobrego, że sobie nawet nie wyobrażacie. Wiecie, są takie badania, które pokazują, że to, co my przeżywamy w głowie, nawet jeżeli to się nie dzieje w realu, inaczej, jeżeli byśmy podłączyli do, do maszyny, która bada aktywność w mózgu człowieka, który wykonuje daną czynność i który sobie wyobraża, że ją wykonuje, to prawie odnotowalibyśmy prawie identyczne wyniki tej aktywności mózgu. On nie odróżnia tego, co jest realne, co jest nierealne. On słyszy, analizuje i na tej podstawie daje efekt. Daje efekt w postaci ruchu. Więc powiedz sobie, chcę poruszać się miękko, chcę, żeby moje stopy malowały na parkiecie, chcę mieć, nie wiem, piękne, mocne nogi. W ten sposób mów do siebie. I y, poszukuj drogi odnalezienia tego, czego chcesz, co jest dobre, a nie odwrotnie. Ja dlatego powiedziałam, że ten odcinek jest dzisiaj dla wszystkich, bo mm, niestety mam takie teraz doświadczenia, mm, z, mam siostrzenicę w wieku szkolnym. Jak ona opowiada, co ona słyszy na lekcjach od nauczycieli, to powiem Wam, że mi bardzo smutno. <laughs> Szukając daleko, ja czasami słyszę zajęcia grupowe dzieci yy, i słyszę, co mówią do nich nauczyciele taneczne. Zanim zacznę swoje zajęcia, to słyszę zajęcia grup. Nie chciałam, aby ktoś się do moich dzieci tak odzywał yy, i bynajmniej tam nie ma, żeby była jasność, żadnych wyzwisk, czegoś takiego, ale jest język ograniczeń i tego, czego one nie zrobią i co robią źle. A to nie tędy droga. Nie tędy. Także słuchajcie, pozytywny język, pozytywne etykiety do siebie, pozytywne nazywanie tego, co robicie w tańcu, poszukiwanie z lekcji na lekcję tego, co można zrobić lepiej i co? I budowanie w głowie pozytywnych obrazów. Budowanie w głowie jak najbardziej pozytywnego obrazu swojego tańca i wykreowanego ruchu. I wierzcie mi, to zadziała, to uczyni cuda. Także od dzisiaj dbamy o swój słownik, świadomie dbamy. Chyba bym wam proponowała, żebyście tak sobie pierwszy trening, czy w ogóle jakiś taki tydzień zrobiły, zrobili z takim fokusem na to, co wy sobie myślicie o sobie, o swoim ciele, o ruchu, wróćmy do tańca, o treningu. Jak wy o sobie myślicie na treningu? Czy Myślicie negatywnie czy pozytywnie? I jak chcecie zrobić coś lepiej, to co sobie mówicie? Czy mówicie sobie, kurde, byłoby lepiej, gdybym był bardziej rozluźniony? Czy myślicie sobie, było źle, bo byłem za sztywny? To jest naprawdę zupełnie inny komunikat. Także trzymam za Was kciuki. Jeżeli potrzeba, to porozmawiajcie sobie ze swoim pro, czy tam z osobami, z którymi uczycie się tańczyć i postarajcie się nawzajem stosować pozytywny język, język y, osiągnięć, język tego, co można zrobić lepiej, jak zrobić to lepiej. Ym, no i trzymam za Was kciuki, żeby Wasz rozwój był jak najbardziej przyjemny. Ym, I mam nadzieję, że to będzie takim przełomem w Waszym rozwoju tanecznym, jaki było w moim. Buziaki, Kasia.